Siemanko. Wielokrotnie chciałem Wam pokazać, jak wygląda grudziądzka trasa Parkrun. Pomyślałem sobie, że pokażę ją Wam w taki sposób, jak dzisiaj. Tak właśnie. Pokażę Wam trasę Parkrun po ciemku. Temperatura koło zera stopni. Trochę śniegu. Czołóweczka i lecimy. Tak bym powiedział, że nic nie widać, ale było widać oczy. Niestety. Pierwszy kilometr. Grudziądzka trasa Parkrun jest o tyle fajna, że oznaczona jest strzałeczkami. Teraz już nawet odblaskowe taśmy są przyklejone. Co każdy kilometr jest tabliczka. Zgubić się tutaj nie da. Grudziądzki Parkrun, tak jak wszędzie na całym świecie, odbywa się w każdą sobotę o dziewiątej rano. Miałem przyjemność uczestniczyć na ten moment w dwudziestu kilku edycjach, ale oprócz tego robiłem tutaj na tej oznaczonej trasie dwa maratony zapętlone w dziewiętnastym i w dwudziestym roku. Nie, w dwudziestym i w dwudziestym pierwszym roku.
A oprócz tego zrobiłem jeden ultramaraton charytatywny. Biegałem na tej trasie w zapętleniu przez dwanaście godzin i razem z kolegą Miłoszem, który przyszedł na doczepkę, pomógł mi na kilku kilometrach, a został przez całe dwanaście godzin. Wybiegaliśmy osiemdziesiąt kilometrów. Zbieraliśmy wtedy kasiurę dla chorej dziewczynki, dla Kini, chorującej na ciężką chorobę, na białaczkę. Tego dnia pojawiło się tutaj chyba ze czterdzieści osób, które pomogły nam kręcić kółka. Nie było to łatwe, ale udało się. Okazuje się, że nie tylko ja jestem dzisiaj na parkrunie po ciemku. A któż to? Teraz jaki widok. Choby jakieś U F O. Zapomniałem wam powiedzieć, że biegałem tutaj na parkrunie też w zimę w zeszłym roku przy minus piętnastu stopniach na samych spodenkach. Takie wariactwo. Zresztą film możecie obejrzeć na moim kanale.
Czwarty kilometr, na którym warto byłoby wspomnieć o osobie Patryka Gruszeczki i całej jego ekipie, która wymyśliła, że oto w Grudziądzu, w naszym pięknym lesie rudnickim, powstanie trasa Parkrun. Nie widać. Znowu zwierzątka przebiegły. To jest miejsce, w którym one często przebywają, tym bardziej w zimę. Piękne daniele, ale niestety mignęły tylko odbijające się oczy. A na tym króciutkim odcinku, który kieruje się do mety, którym kierujemy się do mety, zawsze już słychać pana Antoniego, który dopinguje wszystkich, którzy docierają do mety. Nie wiem, czy coś będzie widać na nagraniach, czy nie, ale chciałem wam pokazać naszą trasę Parkrun w innym wydaniu niż w tym, który większość z was ma przyjemność oglądać co sobotę. Ostatnio był bieg mikołajkowy, dużo osób się pojawiło, także, który odbył się wieczorem późno, było też ciemno, z czołóweczkami. No co, zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, oglądajcie wszystkie filmy. Do zobaczenia.